Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Cześć kochani, witam Was już z Polski, z polskiej ziemi. Doleciałam, lot był bardzo przyjemny, żadnych opóźnień, to się liczy. Byłabym już dawno w hotelu, gdyby nie to, że wsiadłam do autobusu, który jechał w odwrotnym kierunku. <laughs> Także musiałam później wysiąść i wracać z powrotem. I idziemy teraz do hotelu. Brakuje już niewiele. Jesteśmy już blisko. Chcę odpocząć, bo dzisiaj wstałam z całego tego podekscytowania, że lecę. Wstałam już o 4:30. Zauważyłam, że była czwarta, więc położyłam się znowu, ale wiecie, to już nie było takie spanie, spanie. Także, a o 5:30 już była pobudka ta właściwa. Także jestem na nogach już od dawna. Jest godzina pierwsza. Zatrzymałam się jeszcze w barze mlecznym, żeby zjeść oczywiście polski obiad. Wiem, że dla Was może by wydawać się to śmieszne, bo dla Was pizza, spritz, spaghetti bolognese czy coś takiego jest o wiele lepsze, ale ja, kiedy przyjeżdżam do Polski, to po prostu marzę o pierogach, o plackach, o zupach, o wszystkim tym, co nasze, tradycyjne i polskie. Także brzuszek pełny, idziemy do hotelu i powoli się będziemy szykować na event, na dzisiejszy wieczór. Kochani, wreszcie jest wolny pokój. Musiałam chwileczkę poczekać. Teraz Wam pokażę, gdzie będę nocować 2 dni. Jestem zachwycona. Zatrzymałam się w hotelu The Crown i dostałam taki pokój. To najpiękniejszy hotel, w jakim byłam dotychczas. Czy Wy to widzicie? To nie koniec. Zobaczcie tą wannę, w której już wiem, że na pewno się wykąpię. I to też nie koniec. Zobaczcie.
No po prostu jestem zachwycona. Tutaj mamy jeszcze jedną łazienkę, prysznic. Widzicie te wykończenia, widzicie te detale. No po prostu jestem zachwycona. Przepiękny hotel, przepiękne detale. Widzicie to? Zobaczcie. Wszędzie są lustra i ten salon boski. Mogę powiedzieć ze szczerego serca, że to najpiękniejszy hotel, w jakim byłam. Bardzo dziękuję, że zaproponowali mi właśnie, bym mogła się tutaj zatrzymać, żebym mogła moim widzom pokazać to miejsce. Będę miała dla Was też zniżkę, także tu wszystko będziecie mieli w opisie, gdybyście chcieli przyjechać do Krakowa i zatrzymać się w tym hotelu, bo no rzadko kiedy jestem bez słów, a tym razem jestem bez słów. I jestem tutaj sama, bez dzieci. To będzie cudowny weekend. Przyznam się, że zdrzemnęłam się godzinę w tym mega wygodnym łóżku. I teraz idziemy zrobić sobie kawę. Podczas załączania właśnie maszynki do kawy włączymy, bo już jest gorąca, jest gotowa. Wypijemy sobie espresso. Zauważyłam, że na stoliku jest książka. Książka Pinsel Myjak. I jeśli się nie mylę, to właśnie jego rzeźby są w tym hotelu. Przy wejściu pokazywałam Wam, zrobiłam kilka ujęć. Były już dwie jego rzeźby. Są cudowne. Naprawdę piękne. I fajnie właśnie, że w pokoju hotelowym można sobie taką książkę zobaczyć. Kawa już jest gotowa. Pijemy. O! Zrobiła się nawet bardzo długa. Wsypiemy sobie odrobinę cukru i wypróbujmy sobie kawę. Kawa wypita, to teraz czas na makijaż, ale nie jestem pewna, czy uda mi się nagrać tutaj tutorial, bo nie mam gdzie postawić aparatu, nie mam takiego stojaka wysokiego i chyba nie będzie to możliwe. Wciąż tak spoglądam na ten hotel, jest po prostu niesamowity. Jeśli chcecie przyjechać do Krakowa i zatrzymać się w cudownym hotelu, to to jest to. Okej, jesteśmy tutaj w łazience, jest też lusterko, ale na lusterku nie mogę postawić. I niestety tym razem nie nagramy tutorialu makijażu, bo nie mam gdzie tutaj położyć aparatu. Także widzimy się za chwilę, jak skończę makijaż. I gotowa. Od razu człowiek prezentuje się o wiele lepiej. Makijaż niezbyt mocny, taki podwieczorowy, ale nie przesadzony. Wydaje mi się, że jest ok. Wydaje mi się, że wygląda ok. Dajcie oczywiście znać. Szkoda, że nie nagrałam tutorialu i zakręciłam sobie jeszcze włosy. One teraz się rozprostują, będą takie bardziej naturalne. Idziemy się ubierać i lecimy na Wawel. Kochani, jestem gotowa. Czekajcie, stanę tak, żebyście mnie widzieli w całości. Wybrałam czarną sukienkę, klasyka zawsze się obroni. Nic mnie tutaj nie krępuje, ona jest długa, jak na razie nie ubieram rajstop, bo wydaje mi się, że nie jest aż tak zimno. Do tego nowe buciki z Zary, które według mnie prezentują się cudownie. Na górę ubiorę trencz, bo oczywiście tak nie mogę wyjść. Zapomniałam marynarki, miałam ją przygotowaną przy wejściu. Miałam ją ubrać dzisiaj rano na golf, bo nie chciałam, żeby się pomiała, na koniec ją zostawiłam, nie szkodzi. Pójdę tak, na górę mam duży szal i trencz, także lecimy.
Grazie ai social media e al lavoro di centinaia di persone come voi, è radicalmente
Techniki tabela teraz działa.
L'edizione di Italy Ambassador Awards.
Oklaski dla naszego jury. Bo jury się naprawdę w trzech kolorach. Też to od razu. Ale najpierw, Karol, najpierw powiedz swoje słowo, a później. Proszę bardzo. Wesołe na tablicy. Na wyjeździe, tak?
Normalnie nagrywam, codziennie nagrywam, a dzisiaj mnie normalnie trema zjadła. Nie spodziewałam się.
Jesteście gotowi? Ale Nagrodą, drodzy Państwo, jest wyjazd studyjny do Toskanii.
Dzień dobry, kochani, dzień drugi mojego totalnego relaksu. Jak możecie zauważyć, skorzystałam z wanny. Jest ogromna, naprawdę ogromna. Także zaraz założę sobie maseczkę, bo po takim wieczorze długim moja skóra tego potrzebuje. Wzięłam ze sobą, co prawda, myślałam, że zdążę polecieć do jakiegoś sklepu i kupić sobie, ale wczoraj nie miałam na to głowy i użyję tej z Pixi. Nakładam maseczkę, relaksuję się, a później wrócę do Was, żeby opowiedzieć Wam kilka słów o wczorajszym wieczorze. Wykąpałam się, przygotowałam się, jestem gotowa. Outfit na dziś, wygodne buty, absolutnie. Lewisy, bluzka z Moremois, bardzo wygodna stylówka, wychodzi słoneczko. Idziemy zobaczyć, jakie jest śniadanie. Podejrzewam, że będzie genialne. Jak widzicie, wybór jest spory, bo nie trzeba nie wiadomo ile rzeczy, ale każde są bardzo fajnie zaprezentowane. Mamy przy stoliku też menu, więc możemy zamówić sobie coś ciepłego, jak jajecznicę, jak omlety, te śniadania angielskie, amerykańskie czy włoskie. No włoskie nie jest takie typowo włoskie, bo tutaj mamy takie bardziej aperitivo, bo wiadomo, że Włosi jedzą tylko rogaliki na śniadanie, ale naprawdę super obsługa i muszę przyznać, że to, co zjadłam dotychczas, było naprawdę pyszne. Czekam na resztę. I powiem Wam jeszcze, że tak jak to właśnie jest w luksusowych hotelach, jest też rano na śniadanie prosecco. Także są osoby, które na śniadanie lubią wypić sobie lampkę wina.
Oprócz tego mam jeszcze to. Zamówiłam sobie pancake'i. Zobaczcie, jak to jest pięknie podane i jakie są ładne. Są nawet lepsze od tych, co robię ja. Super. Wcinam śniadanie i lecimy na miasto. Zjadłam obfite śniadanie i postanowiłam wybrać się do Wieliczki, bo będąc w Krakowie nie można nie zobaczyć Wieliczki. Także idziemy. Bilety oczywiście można kupić online, ale można też je kupić tutaj. Widzę, że jest ogromna kolejka. A dlaczego tutaj, co w innych językach nie? No to idziemy po włosku.
64 metry pod ziemią. W czasie naszej wędrówki, która potrwa mniej więcej 2 godzinki czasu, Państwo zobaczycie dzisiaj pierwsze trzy poziomy kopalni wielickiej do głębokości 135 metrów. Z tamtej głębokości na nas wszystkich będzie czekać nagroda. Kto zgadnie co? Winda. Winda. Ale zanim winda, to czeka nas droga prawie 4 km. Zobaczymy około 20 takich wyrobisk. Będą to komory, kaplice, słone jeziora. Proszę Państwa, nad nami sól, chodzimy po soli, a później Państwu podświetlę. Za chwilkę będą ściany solne. Te wszystkie trzy rzeczy, które Państwu wymieniłam, można sobie dotykać. Kto ma ochotę na słone rzeczy, może sobie naszej soli popróbować. W tej chwili przechodzimy przez pierwszą komorę. Wyciągano właśnie beczki z solą bądź bryły soli na powierzchnię. Aby kieraty pracowały, musiały mieć oczywiście liny. Liny początkowo wykonane były z łyka lipowego, później były to liny konopne i dopiero połowa wieku XIX to była lina żelazna. Tak, tutaj już blisko Państwa są ściany ze soli, kto ma ochotę, może sobie popróbować. Proszę Państwa, Państwo macie w swoich komórkach na pewno latarki, ale ja Państwu pokażę. Proszę spojrzeć, że chodzimy w większości po czymś takim, czyli po soli. Sól doskonale przewodzi nam światło. Proszę Państwa, o ile urządzenia, jakie będziemy dzisiaj oglądać, będą wykonane z drewna, natomiast wszystkie rzeźby, które zobaczymy, będą wykonane ze soli. Jesteśmy już w kolejnej komorze, piękna komora, komora Mikołaja Kopernika, pomnik prawie 4,5 metra wysokości, w całości wykonany jest ze soli. Zagrożeń, jakie występowały i występują do dnia dzisiejszego w naszej kopalni, jest gaz metan. Proszę Państwa, gaz metan, gaz niebezpieczny, gaz wybuchowy, lżejszy od powietrza, który zawsze się unosi przy stropie, czyli przy suficie danego wyrobiska.
Bardzo Wam polecam zwiedzenie Wieliczki, jest naprawdę wyjątkowa. Przede wszystkim to bezcenny zabytek wpisany w 1978 roku na pierwszą listę dziedzictwa UNESCO. Sama kopalnia jest naprawdę ogromna. Przez ponad 700 lat wybito w Wieliczce 26 szybów. Zwiedzający mają dostęp jedynie do 2% solnego labiryntu. Oczywiście największy zachwyt wzbudziła we mnie słynna kaplica świętej Kingi, w której podróżnicy podziwiają wykute w soli prawdziwe dzieła sztuki. Robią też ogromne wrażenia kryształowe żyrandole, które nadają pomieszczeniu blask oraz solna posadzka, odbijające łagodne ich światło. Dla mnie to była niesamowita przygoda. Zapierające dech w piersiach solankowe jeziora, podziemne komory, solna architektura, która zaciekawia i naprawdę zdumiewa. Mikroklimat solnych wyrobisk cechuje się wyjątkową czystością bakteriologiczną, wysoką wilgotnością względną powietrza, dużą zawartością chlorku sodu oraz magnezu, manganu i wapnia, wpływających pozytywnie na nasze zdrowie. Koniec zwiedzania. Muszę przyznać, że Wieliczka mnie nie zawiodła. Mieszkałam w Bielsku Białej wiele, wiele lat i nigdy nie byłam w Wieliczce. Wiem, wstyd się przyznać, a w Krakowie byłam wielokrotnie. Tutaj pod sam koniec już tego całego zwiedzania jest restauracja. Nie wiem, jak to wygląda cenowo w porównaniu do innych miejsc, ale zamówiłam sobie żurek i kopytka. Wcinam i lecimy na miasto. I o rany, o mój Boże!
Goodness! I thought it'd be big.
I also thought
Just like the miners.
it will be fast, I think.
Don't touch anybody. Just me.
It's difficult.
He's already touched me. Too late.
Impossible.
I knew it.
Can't be trusted.
Man.
Oh my God.
Three. Is this breeze?
Yes.
I like that. Wow. It's going quite fast, isn't it?
It's really fast, yes.
That's good.
It's better.
Oh, yes. Imagine if it just went really slow.
Yeah, no.
Woo.
Oh.
Woo. Hey. Back to the land of the living.
Oh my God.
Ta winda była naprawdę bardzo ciasna i bardzo, bardzo szybka. Wyszłam. To było bardzo długie, ale interesujące zwiedzanie. Pierwszy raz w życiu byłam w Wieliczce. Polecam. Bilet 95 zł na internecie. Kupienie biletów online czy tutaj na miejscu jest takie samo. I co chciałam powiedzieć, jest zimniej na zewnątrz niż w środku. Także na stronie internetowej, jeśli przeczytaliście, żeby się dobrze ubrać, to ja, może to było tylko moje odczucie, ale widziałam też cała grupa ściągała szaliki czy jakieś grube swetry, bo nie było tak zimno, jak jest na przykład na zewnątrz, bo na zewnątrz wieje wiatr. Polecam. Super miejsce do zobaczenia. Konieczne do zobaczenia. Zrobiłam sobie kawę, doszłam do hotelu i postanowiłam na chwilkę odpocząć, bo dzisiaj po południu mam w planach zwiedzenie, to znaczy pochodzenie trochę po centrum Krakowa. Po zrobieniu 800 schodów, by zejść w dół i w ogóle 3-4 km spacerkiem po całej Wieliczce, no trochę odczułam. Nie mówię, że mnie nogi bolą, bo nie, ale no jest godzina teraz, jest godzina 3 i nie sądzę, że takim spacerkiem wytrzymam do 9-10 wieczorem, więc chwila przerwy na kawkę i później ruszamy na miasto i przy okazji Wam powiem kilka słów na temat wczorajszego wieczoru. A więc bardzo mi było miło dostać wyróżnienie, dostałam dyplom. Bardzo dużo osób się kandyduje na tą drugą edycję, bo na pierwszej było mniej, ale ja nie dałam rady przyjechać, a na tą już było duże zainteresowanie, więc już to wyróżnienie było dla mnie ogromnym sukcesem. Według mnie wygrał bardzo sprawiedliwie chłopak, który na bardzo wesoło opowiada o języku włoskim, uczy języka włoskiego, także jeśli chcecie, to śledźcie go, naprawdę przesympatyczny. Także wydaje mi się, że wygrana jest naprawdę jak najbardziej sprawiedliwa. To mnie też motywuje do tego, by w przyszłym roku by ten rok poświęcić na taką większą organizację, by przekazać Wam więcej wiedzy na temat Włoch, pomyślę o czymś ciekawym, bo takie spotkania właśnie jak ten wieczór do tego służą, by właśnie inspirować, by dać nam też fajne pomysły, bo wiecie, po jakimś dłuższym czasie nagrywania filmików może być to już takie scontato, takie już oczywiste albo mało interesujące, a później widzę, że konta, które opowiadają o takich prostych rzeczach, są bardzo lubiane i doceniane. Także ten rok poświęcam na taką No zrobimy małe restauro mojego konta i kanału. Piszcie, o czym byście chcieli słyszeć, widzieć na moim profilu. Na pewno więcej Włoch, bo to Was do mnie przyciąga. I to tyle, jeśli chodzi o wieczór. Mam nadzieję, że moja kreacja, stylówka na koniec Wam się podobało. Ja się czułam bardzo swobodnie, bardzo wygodnie, nic mnie nie krępowało i wydaje mi się, że było strzałem w dziesiątkę. A, i zaskoczyło mnie wczoraj to, że kilka osób, które poznałam wczoraj osobiście, a które już mnie śledzą, też mają swoje profile mówiące właśnie o życiu we Włoszech, o nauce albo o kuchni, powiedziały, wiesz co, nie sądziłam, że ty jesteś taka szczupła, że na żywo jestem szczuplejsza. To był taki duży komplement, mogłabym powiedzieć, także no, było wesoło. Sobie tak spaceruję po Starym Mieście i chciałam wymienić w kantorze pieniądze, bo niestety została mi naliczona prowizja. Kilka razy zapłaciłam kartą w autobusie za bilet i dostałam informację z banku, że tam jakaś mała prowizja została pobrana. Także nie ma to sensu, a że mam przy sobie pieniądze, chciałam je wymienić. I zauważyłam jedną rzecz, która niestety wciąż trwa. Było tak 12 lat temu i wciąż tak jest, że w wielu miejscach, ja weszłam do jednego kantora, do drugiego kantora, jeśli chcecie kupić euro, to płacicie za euro 4,30, a jeśli chcecie sprzedać euro, to 3 złote dostajecie. Ogromna różnica. Według mnie to jest nieuczciwe, nie wiem dlaczego zezwala się na coś takiego, bo wiele osób jest przyciąganych właśnie kwotą, która jest napisana na zewnątrz, a później wchodzi do środka i malutkim druczkiem jest napisane, ile dostaną za to euro. Także no, jest to niestety nieciekawa sytuacja. Według mnie nie fair.
Jestem na rynku, udało mi się wymienić pieniądze, zamówić sobie polskie piwo. I tak wiecie co, chciałam wam powiedzieć, że czuję się trochę samotna. Ogólnie ja nie mam problemu z podróżowaniem sama, wiecie o tym, wielokrotnie gdzieś jadę sama, przemieszczam się. Ale pierwszy raz, odkąd mam męża i dzieci, spałam sama w hotelu. I tak jakoś czuję już się trzeciego dnia trochę samotna. Także nie mogę się doczekać jutra, aż wrócę do domu i ich wyściskam. Brakuje mi tu kogoś. Tak siedzę sama przy stoliku. Zresztą nawet w Wieliczce pan do mnie zagadał na schodach. Mówi, no a pani, przepraszam, no to sama pani tutaj jest? A ja, no niestety, tym razem sama. Mam nadzieję, że pierwszy i ostatni raz.